Nie kręć mnie, upierdalaj.
Ja wiem, że gdybyś się nie obudził w ciągu 2 minut, to byśmy wychlali twój browar.
Tak?
No. Elo, elo.
I jest pięknie.
Zero. Wiesz, tu jest Zygi.
Upierdalaj mi z tą kamerą, kurwa.
<laughs> Mogliście go wcześniej nakręcić.
Nie pamiętasz, że godzinę temu patrzyłeś na godzinę?
Co znaczy, że godzinę temu patrzyłem na godzinę?
<laughs> Ja tak mówiłeś. Wstaję, Zygi, śpisz już 2 godziny. Nieprawda, bo godzinę temu patrzyłem na godzinę.
Nie no, ogólnie poszedłem w mecz koło 22:20, jakoś tak. A o 23:17 dzwonił do mnie stary. A jest 24.
I odrzuciłeś jego połączenie.
Nie, zrobiłem chyba wycisz. O, tak właśnie, bo mam nieodebrany. No.